Witajcie widzowie, ja jestem Ma4shoter i dzisiaj będziemy grali z Maxem na Brawlballu. Do tej pory wrzucam tylko słabej jakości szoty. Nawet nie szoty, tylko nie wiem co. Ale pod pierwszym filmem mam już 100 wyświetleń. Czyli jest dobrze. Wbijajcie na kanał Flappy BS albo wpiszcie Pasja Pokémon. Bo kiedyś tak się nazywało i to będzie film z 170 wyświetleniami. Więc poznacie. Możemy robić też live'y, transmisję na żywo, to to samo, ale można tak mówić. Dobra, ja zabiłem Jean, a nie, to ona go zabiła. Znamy się tyle czasu. Klara, bo ci wyjebie, znamy się tyle czasu. Mój pierwszy shot, tak był. Pierwsza runda wygrana. Pierwszy showdown. To jest trójka, ale tam był gościu showdown, tak powiedziałem. Ja mam pucharków 13 451. I moim zdaniem jestem dobrym graczem. Wbijajcie do klanu Ulti Shelly. Nie mój klan. Ja w nim nie jestem, ale polecam. Ma4shoter. Będą odcinki na pewno z Clash Royale. Mam Challengera jedynkę. Wyszedł już z mody, ale dla mnie to jest najlepsza gra, jaką w życiu grałem. Ale słabo zagrałem teraz. Oh my god. Nie, nie strzelaj samobuja, bo cię zabiję. Pyk, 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 pyk.
Ale zepsułem. O Boże, jak ja słaby. Najsłabiej. Gdzieś autajmuje. O Boże. Dobra, Frank, weź pokaż klasę. Kurde, Max puszuje. Mój imiennik. Kurde. 1-0 dla nich. Co? Dwa razy w życiu mi się tak udało. Że biegnę na piłkę, włączam przyspieszenie i zdobywam ramkę. To będzie... Teraz będzie ostatnia gra. A mnie wkurza, jak ludzie grają Bea na Brawlballu. Bibi, o! Bibi to można grać. Ale nie. Co ja robię, o Boże. Nie. Leon strzelił. Dobrze, że Leon nie strzelił. 8 bit Leon. BK, H, H, B, K. H, H, B, K, X, D. Dobra, obroniła. B. Zaraz wypuszujemy. Co? Myślałem, że się zdążę tak cofnąć. Podaj, podaj, B, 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 podaj! Nie udało się. O ma, o nie, o jest, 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 udało się nam. Mi się właściwie udało, bo to nie oni, tylko ja obroniłem. A naszej drużynie się farci.
Jest! Dobra. Turbo time. Ja chyba jestem turbo, a nie turbo. Tak. Dobra, chyba wygramy. A może nie? Maxa brońcie! Dobra, zabiję 8 bita. Leona. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Nara, cześć.